Pociąg T L K Opolany do stacji Warszawa Wschodnia odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Pociąg T L K Opolany do stacji Warszawa Wschodnia przez Opole, Częstochowę, Koluszki odjedzie z toru drugiego przy peronie pierwszym. Pociąg Regio do stacji Wołów odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym. Pociąg Regio do stacji Wołów przez Brzeg Dolny odjedzie z toru ósmego przy peronie czwartym.
zero zero cztery mamy wolne już. No jedziemy.
No, witam Was bardzo serdecznie. Kontynuuję prezentację modeli, które posiadam i które są z epok ciut starszych, czyli czwarta i piąta epoka. No cóż, są to tak zwane Rumuny, tak jak to często potocznie mówimy. I oba Rumuny, które chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować, są oczywiście produkcji M T B. Mamy jeszcze inne Rumuny polskie, które wyprodukowała na przykład firma Tillig albo firma Gekonum. Ja posiadam akurat jeden z modeli firmy Gekonum, który Wam prezentowałem, Rumuna, który jest w wersji bułgarskiej, tak zwana seria zero sześć albo Klas zero sześć, tutaj w Bułgarii tak jest to nazywane. <clears throat> Natomiast no, jeżeli chodzi o polskie modele, no to posiadam dwa Rumuny właśnie produkcji firmy M T B. Ten pierwszy, który Wam pokazuję w tej chwili, tak jak zwykle nakrywam tą scenę końcową na początku, przed jeszcze przejazdem. Tak jak widzicie, <clears throat> mamy tutaj do czynienia z Rumunem S T czterdzieści trzy. Jest to S T czterdzieści trzy o numerze inwentarzowym trzysta piętnaście. <clears throat> Jest to <clears throat> według moich tutaj szacunków i znajomości lokomotywa z Jasła. Jest to lokomotywa, która oczywiście jest z dekoderem, bez dźwięku, no ale bardzo fajne wykonanie. Podłączyłem do niej kilka wagonów z czwartej, piątej epoki. Jest tam też gdzieś jakaś taka późna epoka, trzecia C, ale to dzisiaj nie jest mowa właśnie o wagonach, tylko chodzi o to, żeby stworzyć jakiś skład, który by mógł teoretycznie z tym Rumunem sobie jeździć. Więc to jest pierwszy jakby Rumun, którego Wam dzisiaj prezentuję. Natomiast, <clears throat> żeby pokazać Wam drugiego Rumuna, muszę troszeczkę przestawić statyw i chciałbym Wam go pokazać bardziej w ten sposób, tak jakby pod kątem, dlatego że mamy tutaj do czynienia z S T czterdzieści trzy dwieście dziewięćdziesiąt sześć z żółtym czołem, również produkcja firmy M T B. Ta wcześniejsza produkcja, wiecie, że M T B nie ma numerów katalogowych, numerem katalogowym jest oczywiście S T czterdzieści trzy dwieście dziewięćdziesiąt sześć, tak jak w przypadku tej pierwszej S T czterdzieści trzy kreska trzysta piętnaście. <clears throat> Ten Rumun tutaj, ta lokomotywa jest no, troszeczkę późniejsza, według mojej znajomości piąta epokowa, ale również z Jasła, według moich szacunków, informacji, wiedzy. I jest ona tutaj w tym przypadku właśnie z dźwiękiem, dlatego teraz pozwolę sobie właśnie włączyć dźwięk tej właśnie lokomotywy S T czterdzieści trzy dwieście dziewięćdziesiąt sześć.
Jeżeli chodzi o dźwięk sygnałów, no to mamy kilka tych sygnałów bardzo ciekawych. Na przykład długi, krótki, ale z tego co pamiętam jest również sygnał taki, taki bardzo, bardzo krótki. O, gwizdek, dłuższy gwizdek. No, oczywiście tych sygnałów, tak jak to w każdej lokomotywie, jakieś sprężarki, jakieś e, rozmowy na przykład. E, to jest taka ciekawostka, że oprócz rozmowy e, takich właśnie z, z dyżurnym, czy rozmowy takiej krótkofalowej, radiowej, gdzieś tam w tle jest zapowiedź stacyjna. Nie wiem dlaczego, posłuchajcie sami.
zero zero cztery mamy wolne. No jedziemy.
A ciekawe, bo nie, nie poszła ta zapowiedź stacyjna. No mamy zapowiedź stacyjną. E, nie wiem dlaczego akurat dźwięk silnika zagłusza w tym przypadku tą zapowiedź.
Odjedzie z toru drugiego przy torze pierwszym. Pociąg Regio do stacji Wołów odjedzie z toru ósmego przy torze czwartym. Pociąg Regio do stacji Wołów przez Brzytwo.
No trochę lepiej to wychodzi, jeżeli nie mamy właśnie e, z dźwięku lokomotywy. No więc cóż, mam nadzieję, że przejazd Wam się pokazał. Troszeczkę udało mi się troszeczkę stworzyć nowy sposób właśnie pokazywania Wam przejazdów. Wczoraj walczyłem również na temat przejazdów po tej tak zwanej ósemce i tam w przypadku tej ósemki jest troszeczkę jeszcze problemów takich technicznych, ale mam nadzieję, że w jakiejś najbliższej przyszłości już tam pociągi pojadą, tym bardziej, że jest tam rozgałęzienie dla wąskotorówki, więc będzie to na pewno bardzo ciekawe, kiedy będzie można niektóre, zwłaszcza krótsze, tak, czteroosiowe czy dwuosiowe lokomotywy właśnie prezentować właśnie na, na tej ósemce, na tym takim szlaku właśnie. Wczoraj próbowałem z węglarkami, no jakoś tak mi się to nie udawało. Nie chciałem też zniszczyć lokomotywy, a jakoś nie starczyło mi energii i siły, żeby, żeby się tym zająć. To tyle <clears throat> w tym odcinku. Jeszcze mam kilka takich starszych lokomotyw w sensie epokowym, więc pewnie gdzieś tam jeszcze jakiś elementarz z tej dziedziny i z tej serii się pojawi, bo chciałbym jakoś je Wam zaprezentować, pokazać, tak jak te wcześniejsze lokomotywy, te wagony motorowe S N pięćdziesiąt dwa i S N sześćdziesiąt jeden. Także dziękuję Wam za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że, że było to dla Was ciekawe i podobało Wam się to. I oczywiście do zobaczenia na moim kanale wkrótce.